A witajcie, siemaneczko. Temat dzisiaj taki też nie za długi, ale może przydatny, bo mamy tutaj Focusika MK3 dwulitrowego dieselka. Auto przyjechało na serwis, oleje, filtry, a w oleje, filtry, no to wymiana wymianą, ale jeszcze jest coś, co trzeba zrobić, a mianowicie usunąć komunikat, który nas informuje o tym, no, że trzeba wymienić ten olej. Sprawa jest następująca. O co chodzi? Już Wam pokazuję. Jaki komunikat? Komunikat jest... Moment. O właśnie, konieczna wymiana oleju. No i musimy to skasować, a więc jak to zrobić? To już Wam tłumaczę. Nacisk. Wyłączamy zapłon najpierw. O. Ok. Teraz tak, wciskamy pedał hamulca i gazu razem do końca i włączamy zapłon. I czekamy, teraz jest reset in. Czyli teraz nam się resetuje. Czekamy, czekamy sobie. Ok. I mamy skasowane. Włączamy zapłon i musimy tak długo trzymać te pedały, aż właśnie ukaże nam się ten komunikat, że reset komplet, czyli że kompletny. No i teraz coś nam pokaże. Nie. Zero ostrzeżeń aktywnych, czyli co? Czyli w porządku. Mamy temat załatwiony, no samego przebiegu już tutaj wymiany oleju nie będę pokazywał, chyba że kogoś to interesuje, to dajcie znać w komentarzach, no to wtedy coś skręcimy właśnie z wymian takiego oleju i filtrów na przykład właśnie w takim Focusie. Także subskrybujcie kanał, wtedy będziecie na bieżąco i pozdrawiam. Do zobaczenia w następnych odcinkach.